Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z serii Hitman 2 Cichy Zabójca. Moi drodzy, na samym początku bardzo ważna informacja, rozpoczynamy maraton. Dawno Hitmana nie było, dlatego postanowiłem zrobić maraton. W planach mam przygotowane 3-4 odcinki, także od was zależy, ile odcinków zobaczycie w tym tygodniu, czy w ogóle ile zobaczycie. 250 łapek to kolejny odcinek, który wrzucam od razu, także cóż, no do dzieła, moi drodzy. A teraz już zaczynamy misję Zlecenie w jacuzzi.
47, Diana here. An insider has informed us that your bonus target is indeed a twin playboy with a passion for cheap women and expensive art. He's got plenty of both, including an extremely rare and valuable 16th century statue, so security is tight.
I'm just outside the penthouse now, looking in. It looks like there is a twin. I will proceed as requested.
Those are the orders. Are you absolutely sure that this is Charlie's twin?
Yes, definitely looks like him, although he behaves differently.
Okej, moi drodzy, od razu pędzimy. Nie ma co się zatrzymywać, bo ta misja musi być zrobiona po prostu z ogromną precyzją, żeby niczego nie skaszanić. Dobra, idzie jeden ochroniarz. Tutaj idzie drugi. Okej. I tym samym mogę już wyjść. Tak, mogę wyjść. Tutaj chyba żaden nie idzie, dokładnie tak. Więc mam jak na tacy naszego Playboya. Więc cóż, no za chwilę się nim zajmiemy. Ale wcześniej musimy schować się za tą kotarą, żeby te laseczki, które u niego leżą, żeby nas nie zauważyły. Halo. Proszę stąd iść. Czuję, że chwilę tutaj poczekamy.
You are all my favorite girls.
Okej, dobra. Kobiety w końcu wstają.
You are all my favorite girls.
Mam nadzieję, że mnie nie zauważą. Nie powinny.
Lovely.
Druga i trzecia, dobra. Ja już wyciągam w takim razie garotę i mogę już iść. One już mnie nie zauważą. No i słuchajcie, działamy szybko. Naprawdę tutaj najważniejszy jest czas w tej misji. W ogóle w Hitmanie jest ważny czas i precyzja. Dlatego musimy być gotowi na wszystko.
Okej. Gościu już zabity. Szybko podnosimy ciało i chowamy je za łóżkiem, tak żeby te kobitki nie zauważyły tego ciała. Także pędzimy, pędzimy, pędzimy. No i tak jak mówię, słuchajcie, wszystko musi być idealnie wyliczone, jeśli chodzi o czas. Idą już? Chyba idą, bo słyszałem, tak jest. Jedna, druga i trzecia, ok. I tym samym mogę iść dalej. Pytanie, dobra, tutaj nikogo nie ma, ale tutaj będą strażnicy, wiecie, i muszę na pewno uważać. Muszę tak, uważać, żeby ten strażnik wszedł do środka i ten prawdopodobnie będzie wychodził tędy, więc naprawdę trzeba być skupionym 100%. Dobra, ten idzie i ten za chwilę też tutaj wyjdzie, a ten będzie chyba jednak pierwszy. Dokładnie tak. Gdzie on idzie? Błagam, idź tam. Dobra, poszedł. Tu się drzwi zamknęły i szybko. Pędzimy do tego miejsca. No i rozwalamy bezpieczniki. Ok, ja sobie na szybko to zapiszę, tak na wszelki wypadek. Dobra, i teraz słuchajcie, naszym celem jest dostanie się do pokoju naprzeciwko. Dobra, zamknęły się wrota, więc szybko bierzemy pieniądze. Widzę, że safe jest otwarty. Nie wiem dlaczego, ale okej. Ktoś mi ułatwił zadanie najwyraźniej. Zabieramy statuetkę, która jest tutaj. I teraz słuchajcie, pędzimy do... No wiecie gdzie. Teraz pędzimy do windy, która jest tutaj. Okej, chowamy się. Technik nadjeżdża windą do penthouse'u. Bardzo dobrze. I teraz oby żaden strażnik mnie nie zauważył. Błagam. Błagam. To jest, słuchajcie, najważniejsze, żeby ten strażnik, który teraz wychodzi, nie szedł w prawą stronę. Okej, poszedł w tamtą. Bardzo dobrze. Dawaj, gościu, nadjeżdżaj szybciej. Please. Dobra, nadjechał. Wyszedł. No i ja się ładuję. Okej. Myślę, że zrobiłem to jako cichy zabójca. No jestem wręcz pewny. No i pięknie, moi drodzy, agresja 0, status cichy zabójca i tyle. Udało się, bardzo mnie to cieszy. I cóż, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. A jednak jeszcze nie.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w naszej szopie. Przede wszystkim muszę wziąć chloroform. To jest rzecz najważniejsza w tym momencie dla agenta 47 i nic więcej nie jest mi tak naprawdę potrzebne. Także cóż, moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, jak wam się podobało. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o maratonie, 250 łapek to kolejny odcinek. No i zobaczymy, czy dacie radę wbić określoną liczbę łapek w górę, żeby obejrzeć kolejny, kolejny i jeszcze kolejny odcinek. Tymczasem jeszcze raz dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć.